Witam. Co to za pióro, to nie było łatwo ustalić i nie wiem do końca, czy udało nam się na forum o piórach uzyskać właściwą wiedzę, ale wygląda na to, że jest to szeferowski model OM10 z połowy lat 20. Jako że w katalogach takiego pióra nie było, udało się znaleźć jedynie takie zdjęcie Dawida Isaacsona, które pokazuje, że był bardzo podobny model, który był lakierowany. Lakier był dość kiepskiej jakości i z wiekiem tych lat, a właściwie tu ponad prawie 90 lat, wszystko to odpadło, a właściciel zeszlifował resztę, aby uzyskać gładką powierzchnię, by to pióro nie wyglądało na żałośnie z oblazłym lakierem. No i tak to ono wygląda na zbliżeniu. Żadnych zdobień, niczego poza wygrawerowaną nazwą firmy i innymi tam drobnymi informacjami. To oczywiście jest lever filler, który został przywrócony do życia, ma gumkę w środku i działa. Złota stalówka z numerem 2, ścięta troszkę na końcu, nie wiadomo czy od początku, czy tu właśnie w trakcie użytkowania tak się to stało. Tu już spływak mamy inny, nie taki gładki jak w innych, także mogę podejrzewać, że był wymieniany, choć nie mam pewności. Zobaczmy porównanie z innym modelem Sheaffera, gdzie mamy podobną stalówkę, chociaż nie identyczną. Widać, że sekcje właściwie są takie same, no i spływaki też bardzo podobne. Jak mówiłem, to lever filler. Podniesienie tutaj tego hebelka powoduje naciśnięcie zbiorniczka gumowego w środku, a opuszczenie jego rozprężenie i zassanie atramentu. Bardzo prosty i efektywny sposób napełniania. Jak tu pokazuję, jest to maciupeńkie pióro, które mieści się w zamkniętej dłoni średniej wielkości. Jako że ja nie posiadam zbyt wielkich dłoni, co to dopiero w jakiejś koszmarnie dużej łapie, że tak powiem, to pióro by się zupełnie zgubiło. Ale na całe szczęście można tym piórem pisać poprzez prosty trik, a więc założenie z tyłu skówki. No i tu już pełen komfort i możemy nim wyraźnie, wygodnie pisać. Ja nie bardzo toleruję, że tak powiem, metalowe pióra, dlatego dla mnie ono trochę jakby stanowi obce ciało w dłoni, ale jakoś postaram się tutaj zaprezentować, jak radzi sobie ta stalówka. Jak widać, jest to potężny flex, potrafi wykreślić bardzo cienką i grubą linię. Tutaj tylko zamoczyłem stalówkę w atramencie, w związku z tym jakieś problemy mam z przepływem, ale pewnie po nabraniu do środka atramentu kreśliłoby to naprawdę grubą linię i nie powodowało żadnych problemów przy tym pisaniu. Zobaczmy jeszcze raz, jak tutaj. O, teraz już jest lepiej. Przetarłem szlaki i jakoś to można pisać. Jak się pełny zbiornik nabierze atramentu, można pisać. 9,5 cm ma zamknięte, 9 bez skówki, a 13 ze skówką założoną z tyłu. Waży 19 gramów. Jeszcze tutaj porównuję z Parkerem Sonetem, żeby unaocznić tą dość dużą różnicę w rozmiarach tego pióra, a oto to samo pióro już i model parkerowski bez skówek. Wyraźnie widać, że to prawie 3 cm różnicy, ale przy założeniu skówki z tyłu ta różnica już znacznie maleje i nie jest taka wielka. Bardzo jakoś tak żałośnie wygląda ten egzemplarz pióra bez żadnych zdobień, ale jak pokazały testy, na pewno miał wielki potencjał i ma dalej. Można nim zupełnie przyzwoicie pisać. Dziękuję za uwagę.